Cześć! W tym filmie rozwiążemy wspólnie zadanie czwarte z arkusza maturalnego z chemii z maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Jeżeli szukasz pozostałych zadań z tego arkusza, wszystkie znajdziesz w osobnych filmikach na playliście Matura Maj dwa tysiące dwudziesty piąty Chemia. Gotowy? Gotowa? No to zaczynamy. Do zadania czwartego mamy jeszcze stronę wcześniej informację wprowadzającą, ale w sumie szczerze powiedziawszy niewiele ona nam da. Dlatego przejdźmy od razu do polecenia i zobaczmy, czego oni od nas chcą. W jednym z tlenków jodu, czyli mamy jakiś tlenek jodu, w jednym z tlenków jodu, czyli mamy jakieś I X O Y, masa tlenu stanowi dwadzieścia przecinek czternaście procent masy tego tlenku. W jego wzorze rzeczywistym liczba atomów jodu jest dwa razy większa niż we wzorze empirycznym. To będzie nam potrzebne na koniec. Na podstawie obliczeń ustal i napisz wzór empiryczny oraz wzór rzeczywisty opisanego tlenku. Tu mamy prostą sprawę. Skoro tlenu mamy dwadzieścia przecinek czternaście procent, to jodu jest reszta, czyli siedemdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt sześć procent. Wszystko mamy na procentach, a fajnie by było mieć gramy, żeby potem z tego wyliczyć liczbę moli, stosunek molowy i wzór elementarny. Zakładam, że całość, czyli sto procent, to będzie sto gramów. Tlenu mamy dwadzieścia przecinek czternaście gramów, jodu mamy siedemdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt sześć gramów. Teraz gramy przeliczę na mole. Wiem, że jeden mol jodu waży, sprawdźmy w tablicach maturalnych, żeby się nie pomylić, sto dwadzieścia siedem gramów, a jak my mamy siedemdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt sześć gramów, to będziemy mieć jakieś x moli. Przeliczymy to na kalkulatorze i dostajemy zero przecinek sześć dwa dziewięć. Pamiętajcie o co najmniej trzech cyfrach znaczących. zero przecinek sześćset dwadzieścia dziewięć mol. Analogicznie zrobimy z tlenem. jeden mol tlenu ma masę szesnaście gramów, więc dwadzieścia przecinek czternaście gramów to będzie jakieś x jeden moli tlenu. dwadzieścia przecinek czternaście dzielone na szesnaście to jest jeden, dwa, pięć, dziewięć mol tlenu. I teraz robimy stosunek molowy, czyli liczba moli jodu do liczby moli tlenu to zero przecinek sześćset dwadzieścia dziewięć do jeden przecinek dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Dzielimy przez najmniejsze, I dostajemy stosunek jeden do dwóch. Więc wzór elementarny to będzie I O dwa. Ale wiemy, że liczba jodu jest dwa razy większa we wzorze rzeczywistym niż we wzorze elementarnym, więc przemnażamy cały wzór razy dwa i dostajemy I dwa O cztery. Wzór empiryczny to będzie I O dwa, wzór rzeczywisty I dwa O cztery. I mamy rozwiązane zadanie. Mam nadzieję, że wszystko jest już jasne. A jeśli coś Cię zaciekawiło albo pojawiły się pytania, napisz je śmiało w komentarzu, odpowiem na każde. A na stronie w w w kropka szkoła chemii kropka edu kropka p l znajdziesz pojedyncze lekcje, które mogą być alternatywą dla korków, comiesięczne webinary na wybrane przez Was tematy i różne kursy, w tym kurs dla najlepszych, czyli dla tych, którzy celują w wynik osiemdziesiąt procent plus i chcą uczyć się rzeczy trudniejszych, wymagających logicznego myślenia, a nie powtarzać podstawy od zera. Linki do wszystkiego są w opisie filmu. Dzięki za dziś i do zobaczenia przy kolejnym zadaniu.